Cześć, tu Igor, Centrum Przygotowania Sportowego, a to jest drugi odcinek z serii A B C Dwuboju, w którym opowiem o tym, jakie moim zdaniem są niezbędne sprzęty do tego, aby zacząć swoją przygodę lub ją kontynuować z olimpijskim podnoszeniem ciężarów. Tak jak powiedziałem na wstępie, w tym odcinku pokażę tylko te moim zdaniem niezbędne rzeczy, a tak jak możecie się domyślać, jest bardzo wiele akcesoriów, które są używane i które mogą być bardzo pomocne w dwuboju olimpijskim, ale o tym może nagram inny materiał. I teraz pierwsza taka rzecz, która jest kluczowa, to jest gryf. I tu mamy bardzo wiele możliwości, natomiast my chcemy, żeby nasz gryf, niektórzy mówią sztanga, ja zazwyczaj nazywam gryf jako patyk, a sztanga jest wtedy, kiedy ma już nałożone obciążenia. Nie wiem, czy to jest taka super poprawna nomenklatura, natomiast ja do czegoś takiego się przyzwyczaiłem. I jeżeli mówimy o gryfie do podnoszenia ciężarów, no to musi on spełniać kilka warunków, żeby było to bezpieczne, no i żeby dało się to robić w sposób taki no, prawidłowy, a później już nawet bardziej wyczynowy, czyli ktoś może zarzucić, że tak naprawdę możemy sobie robić jakąś imitację nawet na takim gryfie, który, nie wiem, nie ma tej części roboczej obrotowej, nie jest to gryf olimpijski, tylko zupełnie prosty, czy metalowy, czy jakiś inny patyk. Można, ale już tłumaczę, dlaczego nie warto i dlaczego właśnie taki gryf jest do podnoszenia ciężarów używany. Po pierwsze właśnie ten rękaw roboczy, czyli tu, gdzie zakładamy talerze. On musi się obracać, no i w wypadku, kiedy trenujemy dwubój, to muszą tu być łożyska, które pozwalają się obracać bardzo gładko, bardzo lekko. Czyli w momencie, kiedy będziemy zarzucać, czy będziemy wykonywać rwanie, to my obracamy tą częścią chwytną, a ciężar razem z częścią roboczą może zostać w miejscu, dzięki czemu nie będzie nam to wyrywało chwytu, nie będzie nam ta sztanga uciekała z dłoni, no bo my będziemy zaciskać część chwytną, a reszta będzie sobie stała w miejscu, my będziemy częścią chwytną obracać. To jest po pierwsze bardzo pomocne, żeby większy ciężar dźwignąć, a po drugie jest to kwestia też bezpieczeństwa. Jeżeli zdarzy się tak, że ciężar będzie na tej samej części, którą my trzymamy i nie będzie się tu nic obracało, to w momencie, kiedy ja na przykład zarzucę ciężar, będę chciał przerzucić łokcie, no to tarcie talerza o gryf będzie powodowało, że on nie obróci się tak dynamicznie i po prostu no, ten zarzut będzie ciężej zrobić, plus do tego mój nadgarstek się wyrwie, a potem jeszcze ten ciężar, jak go rozpędzę, on się będzie chciał dalej zakręcić, no i będzie chciał to zrobić razem z gryfem. Także to jest pierwsza część, bardzo ważna. Druga, no to oczywiście radełkowanie, moletowanie, to możemy tu różnie nazywać. Chodzi o to, jak tutaj jest chropowata ta część chwytna.
W trójboju czasami te gryfy są bardzo ostre, po to, żeby chwyt był możliwie jak najmocniejszy, ale tam nie wykonujemy żadnego dynamicznego ruchu, nie obijamy, nie, no z założenia nie trzemy, ale przy martwym ciągu już może wychodzić jakieś tarcie po nogach. Natomiast tu będziemy mieli kontakt biodra czy uda ze sztangą, z gryfem, więc dobrze, żeby nie było ono takie bardzo ostre, przynajmniej na początku, jeżeli się uczymy, żeby nas to jakoś nie zniechęciło. I z tego samego względu zazwyczaj nie ma tej chropowatości na środku gryfu. Ponieważ o ile w trójboju na przykład opieramy sobie sztangę gdzieś tam o plecy i jak tutaj jeszcze jest dodatkowe, e, dodatkowa chropowatość, no to ten gryf nam się lepiej na plecach trzyma. O tyle w dwuboju, jak tu jest gładko, no to po prostu jest mniejsza szansa, że też będziemy gdzieś tutaj o biodro e, trzeć. I tego właśnie nie chcemy, żeby tutaj to tarcie było jakieś mocne. Kolejna sprawa jest taka, no, że gryf musi być w miarę dobry jakościowo, czyli on musi być odporny na duże obciążenia. Ze względu na to, że my będziemy nim rzucać prawdopodobnie, czyli to obciążenie założone, robię rwanie, robię zarzut, a potem ten gryf spada albo razem z obciążeniem, no albo jak się uczymy, to nawet sam, więc y, musi być w stanie przejmować duże obciążenia. Ten, który ja tutaj mam, producent podaje, już dokładnie nie pamiętam, bo ja już go mam bardzo długo, już ponad dziesięć lat, ale było chyba dozwolone obciążenie pięćset albo sześćset kilogramów, chyba sześćset. E, także chodzi o to, żeby te łożyska i ten cały rękaw roboczy dobrze tu współpracował z dużym obciążeniem, a przy okazji, żeby gryf się nie wyginał. W momencie, jeżeli gryf by się wygiął i został w takiej pozycji, no a tak się zdarza, bo widziałem nieraz na siłowni e, osoby, które na przykład, nie wiem, rzucały jakiś gryf czy sztangę właśnie pełną na ławeczkę, no i oprócz tego, że ławka się niszczy, to jeszcze na przykład zostaje taki delikatny banan. Wystarczy, żeby tu było delikatne wygięcie, które zostanie na stałe i już wszelkiego rodzaju zarzuty czy rwania są i niekomfortowe, i niebezpieczne. Więc gryf musi mieć też swoją elastyczność. O tym można by mówić pewnie dużo. Ja nie jestem tu aż takim specjalistą, więc nie chcę zagłębiać się w tak duże szczegóły. To, co najważniejsze powinniście zapamiętać, to żeby gryf był wytrzymały, żeby łożyska się dobrze kręciły i żeby był dla nas w miarę komfortowy i bezpieczny. Jeszcze jedna ważna rzecz odnośnie gryfów, o której warto powiedzieć, a nie będę raczej nagrywał jakiegoś kolejnego, oddzielnego materiału na temat samych gryfów, bo nie jestem tu aż takim specjalistą, ale to jest istotne, że są różne wielkości gryfów. I takim podstawowym podziałem jest gryf często nazywany męskim i drugi damskim. Różnią się tym, że ten waży dwadzieścia kilogramów i ma troszeczkę większą średnicę tego elementu chwytnego, natomiast damski waży piętnaście kilogramów i ma troszeczkę mniejszą średnicę. Czyli po prostu jak ktoś ma mniejszą dłoń, czy tak jak kobiety mają generalnie z założenia troszeczkę mniejszą dłoń, no to tu będzie to łatwiej trzymać.
Automatycznie ten większy ma trochę większą wytrzymałość, czyli większe obciążenia będzie w stanie znosić. A poza tym, no akurat te moje różnią się długością, ale nie wiem, czy to jest taki standard, czy tak po prostu akurat u mnie jest. Natomiast cała reszta, czyli te na przykład łożyska, wygląda to wszystko bardzo podobnie. Tu jeszcze położyłem trzeci gryf i to jest tak zwany gryf techniczny. On waży akurat około siedem kilogramów. On nie jest już tak wytrzymały jak te. Producent podaje, że można robić do około osiemdziesięciu kilogramów. On wytrzyma więcej, no ale ryzyko już jakiegoś ewentualnego pęknięcia jest, ponieważ tu zarówno ta część chwytna, jak i te rękawy robocze są zupełnie inaczej wykonane. Można zobaczyć, o, łożyska są bardzo słabe, bardzo słabo się to kręci. Tu chodzi o to, żeby być w stanie popracować na jakimś mniejszym obciążeniu w momencie, kiedy się uczymy. Często nawet tu nie będzie żadnego obciążenia, albo pojawi się jakieś bardzo małe obciążenie. Kiedy już się zaczyna pojawiać piętnaście kilogramów i więcej, to po prostu przechodzimy sobie na już takie normalne, e, profesjonalne gryfy. Drugim niezbędnym sprzętem, a zarazem nieodłączną częścią sztangi są talerze obciążeniowe. I tu moim zdaniem są dwie takie ważne kwestie. Po pierwsze, dobrze, żeby wszystkie talerze od pięciu kilogramów w górę miały tą samą średnicę o standardzie olimpijskim. Chodzi o to, że niezależnie czy będziemy dźwigać trzydzieści kilogramów czy sto kilogramów, to zawsze gryf będzie na tej samej wysokości względem podłogi. Druga kwestia to jest wykonanie talerzy. No oczywiście, jeżeli mówimy o gryfie olimpijskim, no to standard otworu też musi być olimpijski, ale przede wszystkim fajnie, żeby talerz był wykonany w dużej części z gumy. Czyli żeby to nie był talerz stalowy, czy żeby to nie był talerz stalowy bardzo cienko pokryty gumą, tylko taki talerz, który do rzucania się nadaje. Czyli jeżeli rzucimy go na podłogę, to ani talerz się nie uszkodzi, ani podłoga się jakoś znacząco nie uszkodzi. Ale nie ma to już znaczenia, czy to będzie super olimpijski, kalibrowany talerz, czy to będzie na przykład jakiś crossfitowy bumper z, nie wiem, jakiejś ekogumy. Więc y, tu akurat jest już dowolność pod tym względem, ale są te aspekty, na które warto zwrócić uwagę. Jeszcze dwie ciekawostki odnośnie sztang, talerzy. Powiedziałem, że od pięciu kilogramów w górę dobrze, żeby była ta średnica olimpijska, ale dwa i pół kilograma czy nawet jeden dwadzieścia pięć też możemy znaleźć w wydaniu takiego rozmiaru olimpijskiego. Zazwyczaj są to jakieś talerze plastikowe, które są po prostu puste w środku, więc cienka warstwa plastiku. One są też zazwyczaj stosunkowo drogie, jak na to, że są tak lekkie. Pewnie ze względu na kalibrację, czy na jakąś tam trudność wykonania, żeby to jakoś miało sens. Moim zdaniem nie jest tak, że każdy czy każda siłownia powinna takie talerze mieć, no bo bez przesady, no najmniejszy ciężar, jaki założymy na gryfie dwadzieścia kilogramów, tak żeby gryf był na odpowiedniej wysokości względem podłogi, no to będzie trzydzieści, tak? Na piętnastce no to będzie dwadzieścia pięć.
Jak ktoś się uczy, może to się okazać trochę za dużo. Jak będzie chciał się uczyć od razu startu z podłogi, no to wtedy może taki talerz dwa i pół kilograma o takiej standardowej wielkości no by się przydał. Moim zdaniem bez przesady, ale mówię, że takie coś istnieje. No i jeszcze jedna kwestia, o której nie powiedziałem, a też w sumie ona ma znaczenie, no to są zaciski. Ja akurat korzystam z takich standardowych, prostych, lekkich, plastikowych zacisków, które no, gdzieś tam chyba głównie w crossficie funkcjonują, ale teraz już normalnie na siłowniach też coraz częściej takie spotykamy. Są oczywiście zaciski takie bardziej kalibrowane, standaryzowane, metalowe, które ważą dwa i pół kilograma i wtedy używamy ich na przykład zamiast też obciążenia. Ale no, troszeczkę więcej czasu gdzieś tam potrzeba, żeby je założyć. Trzeba zawsze mieć z tyłu głowy to, że on te dwa i pół kilograma waży. Ja tego w ogóle nie wliczam jakby tak w masę całej sztangi. No i też troszeczkę mi się wydaje, że już bez przesady, przynajmniej w treningu. I tu już każdy chyba też znajdzie coś wygodnego dla siebie. Ja na przykład lubię tych używać do takiego dźwigania bardziej statycznego, bo je się łatwo zakłada, zdejmuje, ale troszeczkę słabiej trzymają, czyli jak rzucam sztangą, no to trochę się luzują. Natomiast ten na przykład trochę trudniej się zakłada, no bo trzeba przytrzymać, żeby włożyć na gryf i zdjąć, ale w momencie, kiedy się go zaciśnie, no tu jest więcej tej gumy, więcej styczności gumy z gryfem i po prostu lepiej trzyma i się tak nie luzuje w momencie, kiedy rzucam sztangą. Trzecia niezbędna kwestia, tu trochę oszukałem, bo to nie do końca jest sprzęt, chodzi o miejsce do trenowania. Czyli żeby było i dla nas bezpiecznie, i żebyśmy nie rozwalali wszystkiego dookoła. Moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem będzie deska, na której stoimy, ćwiczymy i guma dookoła, gdzie będzie ciężar upadał i będzie amortyzowany. Nie musi to być super podest wyczynowy, który jest na zawodach dwubojowych. Tam zresztą często nie ma gumy, tylko na przykład jest samo drewno, no albo jest taka specjalna guma, która fajnie to obciążenie gasi. Natomiast nam chodzi o to, żeby po pierwsze na desce była stabilność, czyli żeby nogi nam się gdzieś tam nie uginały, nie wpadały, guma zawsze może lekko się pod stopą gdzieś tam ugiąć. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, że deska jest o tyle fajna, że ona z jednej strony nie jest aż tak antypoślizgowa jak guma, ale z drugiej strony nie jest też bardzo śliska. Czyli jeżeli wykonujemy jakieś dynamiczne ruchy, no to w momencie, kiedy chcemy przesunąć nogę po desce, to ona się przesunie, a kiedy chcemy ją zatrzymać, to ona się zatrzyma. Zwłaszcza jeżeli mamy dobry but, który też ma pod sobą jakąś tam gumę. No i ostatnia kwestia jest taka, że no jeżeli rzucamy, no to fajnie, żeby po bokach było jednak coś, co ten ciężar zamortyzuje, żeby nie uszkadzać podłogi, nie uszkadzać całego budynku, w którym trenujemy.
I żeby ogólnie też dla nas było bezpiecznie. Musimy mieć na uwadze, że ciężar będzie się prawdopodobnie odbijał, chyba że mamy super profesjonalny sprzęt, który gasi. Jeżeli nie, no to po prostu trzeba się po takim zrzuceniu sztangi odsunąć albo gdzieś tam kontrolować to, żeby nie odbiła się w naszą stronę. Ostatni w tym odcinku, czwarty aspekt, a właściwie tu już mówimy o konkretnym sprzęcie, to są buty. I mamy coś takiego jak specjalne buty do podnoszenia ciężarów. Myślę, że odnośnie butów warto by było nagrać dodatkowy, obszerniejszy odcinek. Jeżeli interesuje Cię ta kwestia, to napisz proszę o tym w komentarzu i po prostu w tej samej serii o dwuboju olimpijskim nagram na przykład cały odcinek, nie jakiś bardzo długi, ale o samych butach. Tu powiem tylko tyle, że te buty mają takie przeznaczenie nie bez powodu, no bo konstrukcja jakby została do tego dwuboju stworzona. Po pierwsze, bardzo twarda, stabilna podeszwa, czyli ten but nie będzie nam reagował na to, że na przykład noga nam lekko pójdzie w lewo, to że tak jakby w przypadku butu do biegania podeszwa się ugnie i cała stopa nam poleci w lewo. Nie, no tutaj dociśniemy, ale w podeszwie nic się nie wydarzy. Dodatkowo jest w miarę szeroka podstawa i podpiętą pod palcami po to, żeby było stabilnie. No i jest zazwyczaj podbicie. To podbicie może być różne. Tak jak powiedziałem w tym odcinku, nie chcę już się w tym zagłębiać, natomiast but ma swoje specjalne przeznaczenie do tego typu treningu i też, no ja go tutaj dałem w tym odcinku e, sprzętu moim zdaniem niezbędnego. Teoretycznie ktoś może się przyczepić, że no, w każdych butach, a nawet i na boso też można dwubój robić. Można, ale moim zdaniem bezpieczniej i jeżeli ktoś chce to później robić na przykład bardziej wyczynowo, dźwigać większe obciążenia, no to jednak ten but jest takim podstawowym akcesorium. Naprawdę nagram odcinek o wszystkich akcesoriach, których jest bardzo dużo. Nie umieściłem ich tutaj, bo moim zdaniem one nie są konieczne. Nawet na wyczynowym poziomie jedni ich używają, drudzy nie. Natomiast but jednak jest czymś, co warto by było zainwestować, jeżeli już trochę się w ten dwubój wkręcicie. To wszystko w tym odcinku. Standardowo, jeżeli się podobało, to łapka w górę, zasubskrybuj kanał, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Jak uważasz, że te treści są wartościowe, to rozpowszechniaj je, udostępniaj znajomym. Jak masz pytania, czy odnośnie dwuboju olimpijskiego, czy jakichś innych kwestii treningowych, to śmiało pisz w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Biceps, piona!